Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym Power Poniedziałku, kolejnym, w którym dokończymy sesję Q&A z poprzedniego razu, ponieważ padło tyle pytań, że jeszcze będę na nie dzisiaj odpowiadała. Zapraszam Cię serdecznie. Jak podkręcanie śruby i obecne nawyki żywieniowe i sportowe? Justyna o to pyta, Justi Makeup Master. Moje nawyki żywieniowe. Aktualnie jestem na diecie bardzo niskowęglowodanowej. Nie powiem, że to jest keto, ale powiem, że to jest niskowęglowodanowa dieta. I też jestem na tak zwanym poście przerywanym, czyli mam okno żywieniowe 8 godzin, później nie jem. W trakcie wyjazdów, delegacji i mojego szalonego życia czasami trudno jest mi funkcjonować w tym reżimie. I zdarza mi się momentami gdzieś zjeść coś, co albo nie jest na mojej liście, albo nie jest na odpowiedniej godzinie, ale 80% czasu mogę zdecydowanie powiedzieć, że trzymam się swoich nawyków. Natomiast jeżeli chodzi o nawyki sportowe, od września mam 4-tygodniowo treningi. 2 treningi to są treningi z Mateuszem Lewandowskim, moim trenerem już od 10 chyba lat. To są treningi online, takie ogólnorozwojowe. I teraz też z Kasią Krzywicką udałam się na zajęcia z zumby. Takie wieczorne, one też się odbywają 2 razy w tygodniu, wtedy kiedy jestem w Belgii, więc mam razem 4 treningi w tygodniu. I ta zumba jest taką dla nas formą zmęczenia się pozytywnego, odreagowania, a ponieważ obydwie jesteśmy początkujące i jakby trener swoje, trenerka swoje, a my swoje i każdy tańczy swoją zumbę, to ma to też dla mnie taki charakter takiego odreagowania, zrzucenia ewentualnych jakichś stresów ze swojego ciała, nawet tych, których nie mam uświadomionych, ponieważ tak bardzo jestem skoncentrowana na tym, która to jest prawa, która to jest lewa, o co chodzi, ile kroków w prawo, w lewo, kiedy mamy wyskoczyć, a kiedy mamy co zrobić, a kiedy mamy co krzyknąć, że ten mój po prostu umysł totalnie wtedy się resetuje. No i też jest dużo śmiechu przy tym, bo najczęściej oczywiście śmieję się sama z siebie, jak pięknie mi to nie wychodzi i jak cudownie, że tak powiem, ta zumba wygląda w moim wydaniu i w Kasi wydaniu, bo no naprawdę obydwie jesteśmy udane, początkujące i można się nieźle z nas pośmiać na tych zajęciach. Kolejne czytam. Uwaga. Czy lepiej kupić dom pod wynajem, tak zwaną ruinę, i ją wyremontować i sprzedać z zyskiem, czy taki już wybudowany, to pyta Paulina. I Paulina zaznacza, że jest to jej pierwsza inwestycja. I ponieważ Paulina napisałaś, że to jest pierwsza Twoja inwestycja, to jeżeli ja bym chciała jakieś robić remonty i sprzedaże i tak dalej, a nie byłabym w tym specjalistą, nie miałabym gdzieś blisko ekipy remontowej albo osoby, która pomoże mi oszacować stan nieruchomości przed jej zakupem, bo mnie się może wydawać, że to jest do remontu, ale potem życie z reguły weryfikuje to, jak to wygląda, to ja osobiście nie szykowałabym się na ruinę, bo ruina jest dla ludzi, którzy niejedno już przeszli i naprawdę potrafią się w tym odnaleźć. W tej kwestii kupowania tych ruin, czy też innych domów, przy których wystarczy taki lifting i odsprzedaż, ważne jest, aby wziąć pod uwagę nie tylko i wyłącznie to, ile można zarobić, czyli tą kwotę, w ramach której można podnieść wartość tej nieruchomości, czyli tą różnicę, ale też trzeba popatrzeć na czas, ponieważ możesz zrobić jeden dom i remontować go długo i na przykład zarobić 100, 200, 300 tysięcy złotych, strzelam takie przykładowe kwoty, na różnicy w tej sprzedaży, ale zajmie Ci to na przykład rok albo 2 lata i owszem, będziesz miała duży zysk, ale przez 2 lata będziesz go poniekąd wypracowywać, a czasami lepiej jest zdecydować się na być może mniejszą inwestycję z mniejszym jakimś takim nakładem remontowym, ale taką, przy której zarobisz 20-30 tysięcy złotych i kolejno będziesz mogła znowu te pieniądze reinwestować i znowu zarobisz 20-30 tysięcy złotych i znowu je reinwestujesz 20-30 tysięcy złotych i znowu je reinwestujesz i tak dalej, i tak dalej. I może się okazać, że w tych samym czasie 2 lat zarobisz większą kwotę pieniędzy niż na tej ruinie. Dlatego wszystko trzeba dopasować do swoich planów inwestycyjnych, swoich planów takich finansowych, czyli na ile masz środków, na co możesz sobie pozwolić, ale też przede wszystkim do swoich umiejętności. Nie tylko kupowania i sprzedawania, ale także remontowania. Bo bardzo dużo osób myśli, że to takie proste wyremontować. Tak, wyremontować można, ale wyremontować w określonej cenie, w określonym standardzie, w określonym czasie, bez jakichś obsów, że tak powiem, długich, czasowych, które powodują, że ten zysk nam wtedy maleje, no to już jest sztuka, której ludzie się uczą. Dlatego ja osobiście zaczynałabym od czegoś mniejszego i jeżeli wtedy popełnisz błąd, to popełnisz je na kawalerce, a nie na od razu dużej budowie i będzie cię on mniej kosztował. Chyba że masz dużo pieniędzy, dużą poduszkę finansową i tolerancję błędów swoich finansowych, wtedy no to właściwie chyba byś nawet nie zadawała tego pytania. Okej, dalej.
Jak ocenić, ile kursów rozwojowych, zawodowych potrzebuję, a czy może już dość ich zrobiłam? Magdalena o to pyta. Magdalena, to zależy tak naprawdę od Ciebie. Jeżeli chcesz iść na poziom mistrzowski w swojej dziedzinie, to sama wiesz już, czy ta Twoja wiedza jest na takim poziomie top, top. I Ty sama wiesz, czy jeszcze jest coś, czego możesz się nauczyć i czy to, że się tego nauczysz, spowoduje zmianę w Twojej karierze zawodowej. Ja jestem zwolenniczką twierdzenia, że rozwijamy się przez całe życie i uczymy się przez całe życie i ja też tak się uczę. Co nie znaczy, że oczywiście co miesiąc szukam kolejnego szkolenia dla siebie, ale będąc na jakimś poziomie biznesowym, prowadząc firmę od 99 roku, a teraz firmę szkoleniową już blisko 10 lat, bo w 2023 mamy 10. rocznicę funkcjonowania RBC, uzupełniam swoją wiedzę na bieżąco w tych obszarach, których czuję, że potrzebuję się douczyć w ramach jak rozwijam się ja jako przedsiębiorca, czy moja firma, czy jak następują zmiany na rynku. Na przykład zmiany na rynku sprzedaży, marketingu albo na rynku pracy następują niemalże nieustannie. W związku z czym cały czas potrzebujemy uzupełniać wiedzę o te zmiany tylko i wyłącznie. Jeżeli chodzi o zmianę na przykład w komunikacji asertywnej, one nie są takie spektakularne i przez wiele lat nie trzeba uczyć się czegoś na nowo. Oczywiście trzeba dopasowywać komunikaty, widzieć inne wyzwania, jakie mają ludzie w tej komunikacji, ale co do zasady, mówię teraz jak radca prawny, zasada komunikacji asertywnej jest taka sama. Dlatego potrzebujesz się zastanowić, jakie jeszcze obszary by wymagały dla Ciebie poziomu mistrzowskiego przy założeniu, że na niego zmierzasz. Są też osoby, które nawet jeżeli zawodowo już wystarczy im tego rozwoju, to oni się rozwijają w wielu innych płaszczyznach, dlatego że tak lubią, dlatego że mają takie talenty, dlatego że jest to dla nich wartość życiowa, że mają taką ciekawość i chcą po prostu wiedzieć więcej. I wtedy można im powiedzieć, że oni już po prostu, no przecież już masz wszystkie kursy rozwojowe, zawodowe skończone, a oni i tak będą chodzić na kolejne, ponieważ widzą w tym ogromną przyjemność. Tak jak niektórzy oglądają filmy, chodzą do kina, uprawiają jakiś sport, niektórzy chodzą na szkolenia i sprawia im to frajdę, daje im to poczucie satysfakcji i to też jest jak najbardziej okej. Niektórzy mówią, że wtedy przepalają kasę. Nie. Jeżeli dla nich to jest wartość, to oni ją po prostu inwestują w to, co dla nich jest ważne.
Czego będzie dotyczył kurs we współpracy z Agatą Koman i kiedy będzie dostępny? Iga Nowińska. Iga, pamiętam Cię z Instagrama. Iga, kurs będzie dostępny od 7 grudnia na stronie kamilarowinska.pl. Zapraszam, na pewno będą informacje na ten temat. A wraz z Agatą Koman nagrywamy materiał na temat tego, jak nagrywać swoje pierwsze materiały wideo. I nagrywamy go z dwóch perspektyw. Jedna perspektywa to jest taka techniczna, czyli jak ustawić telefon, jak go trzymać, jak się oświetlić, a czy 0,5, a czy 1, a czy na trójce i tak dalej. Czyli wszystkie ustawienia, trzymanie siatki i odległości, światło, prezentowanie swojej sylwetki. A z drugiej strony ja mówię o tym, w jaki sposób przezwyciężyć lęk przed nagrywaniem materiałów wideo, bo wiem, że wiele osób ma dużo ciekawych treści do przekazania, mogłoby zacząć funkcjonować na social media albo pokazywać swoją pracę od kulis, ale boi się krytyki albo takiego oswajania się z kamerą i chcieliby od razu być idealni. W związku z czym połączyłyśmy z Agatą swoje siły i razem wydajemy taki mini kurs dla osób początkujących, które po prostu zaczynają swoją przygodę z wideo, którą będą robić przy pomocy smartfona i nie wiedzą jeszcze, jak to zrobić. Ostatnie pytanie zadała Joanna. Joanna pyta, jak się przygotowujesz w firmie na kryzys? Szczerze mówiąc, to nie jest tak, że my w firmie kiedykolwiek zakładamy, że będzie kryzys, ale zawsze budując swoją firmę, zakładałam, że coś mogłoby pójść nie tak. Czyli lubię mieć plan A, plan B, plan C. Co to znaczy? To znaczy, że wtedy, kiedy prowadziłam tylko i wyłącznie szkolenia stacjonarne i byłam jedynym trenerem w swojej firmie, to wiedziałam, że jeżeli cokolwiek by mi się wydarzyło, albo bym zachorowała na dłuższy okres czasu, byłabym niedyspozycyjna, byłoby mi trudno prowadzić szkolenia, to jestem jednym głównym źródłem dochodu w firmie i może warto by było zdywersyfikować te dochody. Dlatego wtedy postanowiliśmy w firmie uruchomić tak zwaną drugą naszą nogę, czyli drugi fundament funkcjonowania RBC i otworzyć się na szkolenia online, na kursy online i na wprowadzanie na scenę drugich trenerów, kolejnych trenerów. Oczywiście z kolejnymi trenerami jest u mnie najgorzej, bo ja mam wysokie wymagania i ja się pod tymi trenerami muszę podpisać.
Nazwisko mam jedno, markę osobistą traktuję śmiertelnie poważnie, dlatego na chwilę obecną dopuściłam jednego trenera wewnętrznego w RBC i to jest Karolina Kozielska, która uczy telefonowania przez sprzedaży przez telefon, rozmów telefonicznych z klientami, takich, które mają pozostać albo w kontakcie z klientem, albo mają być takie typowo sprzedażowe. Więc wtedy, kiedy na przykład pojawiła się pandemia, której ja nie przewidziałam przecież, no to byliśmy przygotowani na to, że okej, dobrze, no na sali szkoleniowej to my w tym roku nie poszalejemy, ale jesteśmy w stanie zrobić coś online. Wtedy, kiedy robiliśmy pewne rzeczy online, no to jeszcze dołączyliśmy dodatkowo na przykład produkty fizyczne, książki i pewnego rodzaju współpracę. A kiedy pojawiły się nadwyżki, środki w spółce, no to postanowiłam, że będę je reinwestować w nieruchomości po to, aby również spółka mogła utrzymywać się po prostu z chociażby najmów krótkoterminowych czy długoterminowych, czy pewnego rodzaju obracania gotówką. Czyli tak, aby nie polegać tylko i wyłącznie na jednym źródle dochodu. Przy czym uwaga, za każdym razem, kiedy to robimy, to robimy tak, że najpierw jest jedno źródło i to źródło dopracowujemy do perfekcji, później dopiero uruchamiamy drugie źródło, dopracowujemy je do perfekcji, później dopiero leci trzecie, robimy wszystko najlepiej jak potrafimy i dopiero potem włączamy czwarte. Czyli nie, że od razu w cztery strony idę, bo to jest w moim wydaniu niewykonalne, tylko po kolei. Dlatego, uwaga, ja prowadzę firmę RBC 10 lat, więc mam prawo być na tym miejscu, w którym jestem i uwaga, nie porównuj siebie, jeżeli jesteś na innym etapie, do moich wyników, tylko porównuj się do swoich i pamiętaj, że to jest zawsze droga. Jeżeli natomiast od jakiegoś czasu słyszeliśmy o tym, że jest inflacja, że ona się pogłębia, że są pewne zmiany społeczne, polityczne, gospodarcze, to oczywiście wtedy przygotowywaliśmy się na to i na ten temat też nagrałam taki obszerny Power Poniedziałek, ale tutaj tylko powiem w skrócie, że przede wszystkim zaczynamy na początku od cięcia kosztów, czyli każdy dział zastanawia się, czy wszystkie koszty, które generuje, są na pewno uzasadnione. Czyli przyglądamy się wszystkim liczbom, wszystkim fakturom i wszystkiemu, co tylko możemy. Renegocjujemy umowy, te, które są długoterminowe i staramy się sprawić, aby one były dla nas korzystniejsze finansowo. Jeżeli z czegoś możemy zrezygnować krótkofalowo, no bo to jest na przestrzeni całego życia to jest no, rok, dwa, może trzy, ale później do tego wrócimy. To wtedy z tego rezygnujemy.
W drugim kroku zastanawiamy się, które z naszych projektów, które realizujemy, są dla nas najbardziej rentowne, są tak zwaną naszą najwyższą stawką godzinową i są takie najpewniejsze, a które są takie trochę testowane, trochę zrobione, bo fajnie by było zrobić coś jeszcze, ale nie wiemy, w jakim stopniu tak naprawdę przekładają się na stabilizację finansową firmy, są jeszcze niezbadane, nieprzetestowane i na takie czasy, że tak powiem, zmian, przemian nie są polecane. I wtedy wycinamy wszystkie te projekty, które no gdzieś po prostu pod wpływem jakichś takich emocji, testów albo innych rzeczy zostały wdrożone i koncentrujemy się tylko i wyłącznie na tym, żeby zajmować się tym, co jest najważniejsze dla naszego biznesu i bardzo mocno wtedy wręcz potrójnie mierzymy wszystko. Kolejno przechodzimy do analizy struktury organizacyjnej firmy i dopasowaniu wszystkich stanowisk pracy do tego, czym się zajmujemy i jakie są stanowiska. Jeżeli potrzebujemy przeorganizować jakieś działy, to wtedy przechodzimy na przeorganizację, na reorganizację ich. Jeżeli potrzebujemy redukować jakieś stanowiska, no to decydujemy się na redukcję tych stanowisk. Póki nas jeszcze na to stać, nie ma głębokiego kryzysu, możemy wypłacić odprawy i zapewnić ludziom fajny później start. Jeżeli w jakichś innych działach potrzebujemy pracowników, to wtedy ich po prostu zatrudniamy. Mam nadzieję, że w tych trzech punktach odpowiedziałam kompletnie. A moi drodzy, to koniec na dzisiaj sesji Q&A. Myślę, że była dla Was inspirująca. Jeżeli są jakieś pytania, na które chcielibyście, abym odpowiedziała w kolejnych sesjach Q&A, zostawcie je proszę w komentarzu. Ja postaram się robić sobie zrzuty ekranu ich i wracać co jakiś czas do tych sesji po to, aby właśnie na nie Wam odpowiadać. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.